Siemano wszystkim, z tej strony FoMeBer, słuchajcie, to jest kolejny odcinek z CS-a, dopiero drugi. Pierwszy tak naprawdę jeszcze nie wypuściłem. Dawno temu go nagrałem, no ale no cóż, gramy dalej. Gramy sobie dalej. Mapa Black Eye, no pięknie po prostu, żebym wpisał się na samym początku. A, w ogóle teraz mało osób będzie. Kurde, już chcą startować, no. Trzech zostało, no i nie, ich pięciu, nas trzech, sorry. Nie, nas pięciu, ich trzech, goddammit.
I'm bringing the hostages out.
Kurde, no sprzątnął mi go. Bardzo często warto polecić na spawna. Ale nie tym razem. Podejrzewam, że wszyscy w naszej bazie są. Ja sam... Nie, jeden gościu został, goddammit. No i nic niestety w tej rundzie <clears throat> sensownego nie zdziałałem. Natomiast lecimy oczywiście dalej. Zużyłem... Nie zużyłem granata. Dobra, weźmy to na razie. Okej. Cóż, w ostatnim odcinku troszkę pomówiłem na temat tego CS-a.
Throwing fire.
Cóż, dzisiaj więcej nic raczej nie mam do dodania, słuchajcie.
Flashbang.
A
Grenade. Fire in the hole.
raczej moje zdanie się, no, powoli się zmienia, no kurczę, na temat tego CS-a, powiem wam szczerze. Natomiast na początku bardzo byłem sceptycznie do tego nastawiony, jednak ostatnio, słuchajcie, miałem okazję spojrzeć z powrotem na CS-a 1.6 i rzeczywiście Global Offensive jest 1000 razy lepszy od 1.6. Tu pewnie nikogo nie ma, zresztą nawet gdyby był, to i tak gościu by go sprzątnął. Został jeden gościu. No i tyle z mojego kurczę grania, słuchajcie, ja tu nic nie robię totalnie, ale chyba wezmę się za lecenie na żywca. Straćmy jeszcze kaszę na granaty tym razem i pójdźmy na żywca po prostu. Spróbujemy przynajmniej.
Flashbang.
Oho. O, shit, shit, shit.
Grenade out. Throwing smoke. Flashbang.
Cholera, no.
Smoke.
Musiał tego smoka tam rzucić.
Incendiary out.
Okej. No ale teraz tak szybko jakoś nie padają, z tego co widzę. Tylko że straciłem wszystkie trzy granaty, którymi prawdopodobnie nic nie zrobiłem. <gasps> Ale broń. Całe SG.
Escorting hostages.
Dobra, tutaj gościu jeden, kurde, posprzątał wszystkich tak naprawdę. Zostało czterech. No, w sumie już niewielu. Nie wiem, czemu chcą gościa wyrzucić, no ale nie wnikam. Teraz tak. Ja słyszę, że tutaj coś się dzieje. O, come on.
Okay.
W dalszym ciągu zero. Zero. Nic. Ale dobra, mamy już dobrą broń. Wystarczy kupić kilka granatów i ruszyć się może w tę stronę. Serio, ostatni jestem, kurde. Co prawda moi rówieśnicy niewiele więcej, kurde, zrobili, no ale...
Throwing fire.
No kurde, rzucił po prostu fenomenalnie.
Fire in the hole.
Aż son of a.
Throwing flashbang.
Przeładujmy. No wreszcie, cholera jasna. Co prawda asysta, no ale... No co mogę poradzić?
Escorting hostages.
Kurde w mordę, no! Ja pierdzielę, że ja tego nie sprawdziłem, że on tutaj siedzi. No dobra.
Smoke.
Tak więc słuchajcie, no... <clears throat> Tactical Ops, w którego grałem niegdyś, mogę co najwyżej porównać do CS-a 1.6. Natomiast nie mogę tego porównać do Global Offensive, bo to już jest troszeczkę no, wyższy poziom. Tą grę można było porównać do czegoś innego, ale na pewno nie do Tactical Ops. No mówię, już się generalnie do tej gry przekonałem.
Come on, let's get this started.
Przekonałem się i no i zobaczymy, no. Póki co próbuję, sprzedając wszystko, co dostaję, zarobić na klucz i otworzyć sobie jakąś skrzynkę. Jedną już otwierałem, ale to była tragedia. Okazało się, że tam jest totalny shit. Nic nie było, nic nie dostałem.
Dobra.
Flashbang.
Stop this shit.
Throwing smoke.
No tradycyjnie tutaj będą
Grenade out.
marudzić.
Motherfucker.
Niewiele ich zostało. Dobrze. Chociaż jeden kill.
Throwing flashbang.
Nie wiem, czy on tu w ogóle wchodzi, bo tu wydaje mi się, że wszyscy terroryści przyszli do nas teraz już na spawna pilnować po prostu, żebyśmy nie doprowadzili tych
Flashbang out.
żadnych zakładników. Tak przynajmniej zawsze robili.
Throwing flashbang.
What the hell? O Jezus Maria! Mogłem podnieść to AWP, cholera. Tak przynajmniej go zabił. Tak to co? Tak, to jestem trzeci od końca. Także jak widzicie, ten pierwszy odcinek, który wypuściłem, <laughs> w którym kurczę byłem pierwszy. No, jakby ten teraz, co wypuszczam, jest potwierdzeniem tego, że wcale nie jestem dobry. Tam po prostu miałem farta i tyle, czy jakoś, nie wiem, gorsi gracze byli, no kurczę, nie wiem, jakby to ująć, natomiast na pewno nie jestem, kurczę, w jakiejś czołówce, jakiś dobry.
Let's make the Bureau proud. Flashbang.
To w ogóle jest wykluczone.
Incendiary out. Grenade. We have an active shooter.
Myślałem, że to będzie smoke, ale na całe szczęście nie.
Oh, yes! Throwing smoke. Throwing flashbang.
Cholera jasna!
Smoke.
Był gość, już wybiegał, to kurde rzucili tego pieprzonego smoka. Co za ludzie.
Flashbang out.
Teraz to se mogę, kurde.
Grenade out. Flashbang. Flashbang out.
Kurde, gościu.
Dwóch zostało. Znaczy jeden w sumie. Gdzie on jest, to nie wiadomo. NR przez chwilę ze mną grał, ale wyszedł. Ja pierdzielę, AWP straciłem. No przecież to już jest, kurde, przechodzi, słuchajcie, ludzkie pojęcie. Nie wierzę, nie wierzę po prostu w to, co się stało. Trudno, weźmiemy to. Pójdziemy tutaj, jeszcze raz spróbujemy. No, ostatni, kurde. Po prostu mistrz, mistrz, mistrz CS-a, słuchajcie. Kurde, no jak to się rzuca? Serio? Serio to z tym granatem, kurde. Szmaty jedne, cholera. No ja się nie wychylam, bo ja tam AWP słyszę. Dobra. Ja pierdzielę, co ten gościu na spawnie robi? No przecież to jest... Jesus. Jesus. Bardziej się spodziewałem właśnie od podwórka kogoś niż kurde. Ten zanim kurde też się skapnie. Tak myślałem, że tak się skończy. A snajperką nie jest dobrze chodzić na bliski dystans. No ale... Mieć pistolet to też nie jest najlepiej. Gdzie jest gościu w ogóle? No, aha. To jak...
Jestem.
O, jesteś, bo ja nagrywam właśnie sobie tą mapę, w którą gram i w którą jestem tragiczny całkowicie.
Nie, normalne.
Dobra. No oczywiście, że normalne, tylko że pierwszy odcinek...
Grasz zaraz rankeda?
Co?
Rankeda.
No tak, tylko czekaj, już tylko dosłownie dwa razy wygramy i mogę grać. Znaczy moja drużyna wygra, bo ja tu się nie przyczyniam szczególnie do wygrywania. Ale pierwszy odcinek, który wiesz, nagrałem, ja byłem pierwszy na mapie, nie? Czy tam pierwszy w ogóle z mojej drużyny. Więc żeby nie było, że wiesz, że to był fart. Kurwa mać. Więc żeby nie było, że to ja jestem dobry czy coś, to albo że był fart, no to, znaczy to był w sumie fart. Więc nagrywam ten teraz, nie? W którym mi idzie tragicznie, jestem ostatni, kurde.
No nie mów, że kurde przegramy teraz. Nie może tak się skończyć.
Może sobie jakiegoś skina kupię?
Ta, no na pewno. Akurat ci potrzebny.
No? Nie wiem, coś. Garnę zaraz.
To weź kup i mi daj, ja go sprzedam.
Ne!
<laughs>
Tak, kup i mi daj, no weź, ty jak ty walniesz. Kup i mi daj.
No, dlaczego nie? Dobra, jest 4 na 3, więc myślę, że wygramy to.
A, jakiegoś słabego, co nie, żeby...
A, no tak, na pewno 4 na 3, jak jeden stoi na spawnie i kurde myśli, co ze sobą zrobić. Okej, został jeden.
AK4.
Został jeden, który jest... O ja pierdzielę. Ale miałby gościu farta i zabiłby dwóch naraz. Ale niestety jest za słaby na to. Poleciał serią, full autem niż zamiast kurde ten pojedynczo strzelać. Dobra, weźmiemy kaczkę. Ta snajperka to raczej kaczka taka. Tym się nie zabija na shota, no chyba że się trafi heada, ale to bardzo ciężko ogólnie mówiąc. Słyszę Skara.
O Jezu, ty! AK-47 najtańszy z... Ja
Ale Skar to jest niestety z wabika. Fuck, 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 fuck. Nie zdążyłem się schować, kurde, i mi gościu flashem po gałach dał. Dobra, zaraz. Ja pierdzielę! Mówiłem, że zaraz ktoś będzie stąd wychodzić. Nikt tu nie pilnował, serio. Serio, kurde. Albo ktoś wszedł, kurde, i padł. Ja nie wierzę. No widzicie, moi drodzy, tak to jest, kurczę. Raz się wygrywa, raz się totalnie przegrywa.
Nie, to ten Predator lepszy, ważniejszy. 60 centów.
Steka. Odważny gość. Jest asysta! Come on! Ale i tak jestem ostatni.
Kup. Nie wiem w sumie po co kupuję, ale...
Co ty kupujesz?
Do AK.
Serio? Nie masz co robić z pieniędzmi?
No nie, bo do AK jeszcze nie miałem.
Boże, tak się bawili z jednym, kurczę, terrorystą. Jest! Zdobyłem jakiś pistolet gówniany! No wreszcie coś, kurde, dostałem. Po 6, kurde, porządnych grach. Dobra, dołączasz czy co? Czy my razem coś?